Ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu. Do góry! I uwaga, razem z nami! A yeah! Za każdym razem, gdy widzę ją, mam różne myśli, sam nie wiem skąd. Chcę ją zaczepić, uśmiechnąć się, złapać za rękę i powiedzieć, że razem! Ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta. W górę! A yeah!
W Mokrosęku, jak co roku, tradycyjnie są ostatki. W trakcie ostatków mamy w tym roku urodziny dwóch panów, 50. i 30., czyli okrągłe. Poza tym super zabawę, jak zawsze.
50 lat, tak? Z jedną i z tą samą? O Jezu! Dobra, kochani, zaśpiewajmy głośno. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Wielkie brawa w te 50. urodziny.
Jak się pan dzisiaj czuje?
No bardzo dobrze, pozytywnie, jak najbardziej. Bardzo fajna impreza, orkiestra spoko.
Ciut mniej tych latek. Maciek Makulski. Maciej Makulski. Pokaż się, chłopaczku, pokaż się. Chodź tutaj do nas, żeby cię każdy widział. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Zobaczcie, 18 plus VAT. <laughs> Nieduży, ale jest. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Impreza bardzo fajna, towarzystwo elegancko, bardzo polecam wszystkim. Róża w Mokrosęku, pozdrawiam.
A jak się czułeś, czy to była dla ciebie niespodzianka, kiedy wyskoczono z tortem i z twoimi życzeniami?
Tak, oczywiście była to niespodzianka, nie wiedziałem o niej, że ktoś mógł przygotować coś takiego dla mnie.
Wreszcie weekend się zaczyna, a ja w domu całkiem sam. Chyba zaraz oszaleję, głupie myśli ciągle mam. Kumple w klubie już balują, wódka, piwko leje się. Fajne hity na parkiecie, każdy śpiewa refren ten. I uwaga, cały Mokrosęk śpiewa razem z nami! Bo nasza jest cała ta noc. Wszystkie łapy w górę i zróbmy to. Oszaleje każdy z nas.
Tylko dzisiaj razem ten jeden raz, nasza jest cała ta noc. Wszystkie łapy w górę i zróbmy to, oszaleje każdy z nas. Tylko dzisiaj razem ten jeden raz.
Dzisiaj nie jest nas strasznie dużo, jest nas 180. Mamy nową ekipę grającą, gra dla nas nowy zespół Muzer.
Znowu ktoś mnie podgląda, lekko skrobie do drzwi. Strasznym okiem cyklopa radzi dromi i drwi i śpiewajcie! Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie, nie mówcie! Nie mówcie mi więc, co mam robić. Jeszcze raz głośniej, mój jest ten kawałek podłogi. I teraz wy nie mówcie mi więc, co mam robić.